Cześć. Jestem w końcu w mojej zimowni. Jak się sprawa ma? Palmy niektóre tam pousychały troszkę, bo je albo powyciągały się. Granaty tak, granaty rzuciły liście, figa tak samo. Większość trachów się trzyma dobrze, teraz je trochę podlałem, bo nie były podlewane przez ponad półtora miesiąca. No, tak samo mango. Liczy jedno zostawiam tutaj, podlane oczywiście. Co dalej? Akuminata. Pierwszy rok, ale chyba najlepiej zimuje. Reszcie bananowców będzie w kolejnych odcinkach. Tutaj mamy resztę palm. Też sobie jakoś powoli, jak widzicie, dają radę. Ogólnie palmy, trochę karpusy zimują dobrze. Co do reszty, to Wam jeszcze później powiem. A, tu mamy granata, daktylowca. Też jest ok. Dobra, on jeszcze może mieć sucho. Tak, ogólnie palmy zimują ok, więc to by było takie szybkie podsumowanie zimowania palm, mango, liczy i granatów oraz figi. A w kolejnym odcinku zobaczymy, co się dzieje u bananowców. Trzymajcie się, cześć.